Komentarz Eli Gawin jest kolejnym dowodem na jej żenujące podejście do widzów i nawyk wykorzystywania ich w sposób wręcz bezczelny. Jest to przykład skrajnego lenistwa, manipulacji i arogancji, które w połączeniu z jej skandaliczną reputacją sprawiają, że coraz trudniej traktować ją poważnie jako twórczynię internetową. Rozbiór komentarza Eli Gawin. Zdjęcia mikołajowe dla fanów. Ja, moja córeczka Marysia i jej tato. Eli ewidentnie brakuje już pomysłów, skoro odgrzewa tani wątek rodzinny, który ma na celu zmiękczenie widzów i odwrócenie uwagi od jej własnej nieudolności. Zamiast skupić się na dostarczaniu wartościowej treści, żeruje na sentymentalizmie i próbuje grać na emocjach, co w jej przypadku jest szczególnie rażące, biorąc pod uwagę jej reputację osoby, która nigdy nie dotrzymuje obietnic. W tym roku zrobię coś nowego, jakieś nowe zdjęcia, ale poszukam też zdjęć o tematyce świątecznej, których jeszcze nie widzieliście. To zdanie jest wręcz podręcznikowym przykładem pustej obietnicy. Coś nowego? Poszukam zdjęć? Nie ma tu ani konkretów, ani śladu jakiegokolwiek wysiłku. To jawne przyznanie, że nawet świąteczne materiały ograniczają się do recyklingu starych prac, które ktoś inny już dla niej zrobił. Jej nowość to tylko zaklinanie rzeczywistości i wyrachowana próba maskowania braku zaangażowania. Te grafiki zrobili mi widzowie. Podziękowania brzmią jak mechaniczny, wymuszony gest, pozbawiony jakiejkolwiek autentyczności. Ela kolejny raz pokazuje, że nie ma problemu z wykorzystywaniem pracy innych, by budować swój wizerunek, jednocześnie nie oferując nic w zamian. To, że widzowie robią za nią zdjęcia i grafiki, jest skandaliczne. Jak długo jeszcze będzie wykorzystywać ich lojalność, nie dając nic od siebie? Głos rozczarowania. Tak zróbcie, dajcie, kupcie, przynieście i pepere. Może sama rusz się i zrób coś śmierdzący leniu? Ten komentarz trafia w samo sedno. Ela jest ucieleśnieniem lenistwa i biernej postawy wobec wszystkiego, co nie polega na czerpaniu korzyści z cudzej pracy. Oczekuje, że widzowie będą robić za nią dosłownie wszystko. Od tworzenia treści, przez promocję, aż po zapewnianie jej materialnego wsparcia. To nie tylko żenujące, ale wręcz oburzające. Tego typu postawa jest haniebna dla kogoś, kto nazywa siebie twórcą. Forest wrzenia treści, ale paskudztwo. Weź już lepiej nie rób zdjęć, kompletnie nie potrafisz.
Drugi komentarz bezlitośnie obnaża prawdę. Ela nawet w tak prostej kwestii, jak przygotowanie zdjęć, nie potrafi dostarczyć czegoś, co byłoby estetyczne czy wartościowe. Jeśli to, co robi, jest tak słabej jakości, że widzowie wolą, by nie robiła nic, to powinno być dla niej alarmem. Ale znając jej, prawdopodobnie zignoruje krytykę i dalej będzie traktować widzów jak narzędzia do realizacji swoich własnych niskich celów. Surowa krytyka Eli Gawin. 1. Całkowity brak wysiłku. Ela nie ma w sobie nawet odrobiny ambicji czy zaangażowania, by dostarczać treści, które byłyby efektem jej własnej pracy. Zamiast tego nieustannie żeruje na swoich widzach, licząc, że będą za nią robić zdjęcia, grafiki czy materiały promocyjne. Jej postawa to wstyd dla każdego, kto poważnie traktuje swoją działalność online. Wykorzystywanie widzów. Zamiast szanować lojalność swoich fanów, Ela ich wykorzystuje. Podziękowanie w stylu „te grafiki zrobili mi widzowie” to tylko powierzchowne uznanie, które w rzeczywistości podkreśla jej wyrachowanie. Nie ma tu mowy o wzajemności. Widzowie dają, Ela bierze. Taki model relacji jest po prostu toksyczny. Próby manipulacji wizerunkiem. Ela próbuje wzbudzać sympatię, wplatając w swoje komentarze wątki rodzinne czy obietnice nowości, które są niczym innym jak pustym PR-em. Jej działania są przejrzyste jak szkło. To wyłącznie tanie sztuczki mające na celu utrzymanie zaangażowania widzów, by nadal mogli być jej narzędziem. 4. Ignorowanie krytyki. Widzowie, jak widać po komentarzach, są już zmęczeni jej postawą. Głośno mówią o jej lenistwie, braku talentu i żenującym podejściu do tworzenia treści. Ela jednak konsekwentnie ignoruje krytykę, co tylko utwierdza wszystkich w przekonaniu, że nie ma zamiaru zmieniać swojego zachowania. Podsumowanie. Eli Gawin, parodia twórcy. Ela Gawin to przykład osoby, która sama siebie pogrąża. Jej lenistwo, wyzyskiwanie widzów, brak szacunku dla ich czasu i zaangażowania, a także całkowite ignorowanie jakiejkolwiek krytyki sprawiają, że staje się antyprzykładem dla twórców internetowych. Jeśli ktoś myślał, że Ela mogłaby zmienić swoje podejście, jej komentarze pokazują, że nie ma na to szans. To osoba, która wybiera najprostszy możliwy sposób na funkcjonowanie: pasożytnictwo, lenistwo i manipulacja. Na dłuższą metę to jednak droga donikąd, bo nawet najbardziej cierpliwi widzowie w końcu odwrócą się plecami.